Najmanowi jedyne co zostało to bronienie Jasnej Góry. Pozdrowisz potężnych zawodników? trzy złote. Kasjo Król pozdrów Klaudię Klaudii i Lafiołu. Gwiazdka, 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 gwiazdka.
Jaki banger.
Na to czacie jedenaście tysięcy.
Pierdolę.
Ale kurwa, tutaj jak kurwa jest, dobre pieniądze,
Ale ja właśnie zostawiłem, żeby tam był bliżej jak coś.
Faber. pięć złotych.
Patrz, co ten robi.
Siema Kasjo. Khabib wstawił zdjęcia, jak trenuje boks.
Zdróweczku też. No co ty z nami nie powiesz ten
Chyba przygotowuje stójkę do walki z tobą.
Siema, Kasjo, Khabib.
A ty co? Aha,
Pozdro.
Khabib wstawił zdjęcia, jak trenuje boks, czyli się chyba przygotowuje do pasa króla.
do tego.
Co?
Khabib.
Mar marne jego szanse.
Khabib nie ma szans, mordeczko.
Ma pan. No zobacz. Soul Gang pozdrawiamy. Pozdro.
Przede wszystkim duso zdrówka Kasjo. Będziesz wyciągal konsekwencje prawne wobec tego, co ci rozjebal nogę?
Tam spadło trzy tysiące subów tak. Co?
Fame M M A mu założy sprawę, wiecie? Ja mam go w chuju, świecie.
Prawa, prawa.
Podam ci po prostu, nie będę ci grzebał.
A to weź to wypowiesz już.
Nie będę ci grzebał.
pięć tysięcy ludzi na live. Chodźcie tam i piszemy w komentarzu jebać Najmana.
Chyba że chcesz na top czacie, na kanale pisz z nimi.
Inyk. osiem złotych. Kasjo, czy jeśli dostaniesz kolejna propozycję kogoś spoko, ale nie z U F C, to przyjmiesz?
Aha, bo ja dwie?
Daj te dwie, bo ja mu dam jedną od razu.
Eee,
To ja mam drugą w dolnej kieszeni.
Chciałem Dałeś mu?
Nie, nie, jeszcze nie dałem.
nie, jak z U F C to nie będzie ktoś na kolejną galę, to ja już zakończyłem karierę. Odszedłem jako niepokonany z pasa króla.
Nie mam, oni mają.
A się
Ty,
Najebiemy się.
Damian Herczyk.
Bo to i tak wraca do kiermana, wiesz.
trzy złote. Nie było słychać przez tego łba z Ukrainy, ale pisałem, że bardzo cię przepraszam, zachowałem się jak zwykła pała, mogę ci wypiąć dupę na zgodę.
O! Mi pasuje.
Nie ma z nami! Wypierdalać z Najmanami!
Marcin Najman. trzy złote.
Dziękuję.
Przypominam wam menele, że jeszcze raz mnie obrazicie na czacie w formie J N, et
Ale kurwa miałeś otwartą tą w ogóle bluzę i tak widać.
Ale się nie przyjedzą.
cetera.
O, chodziło mu, żeby zakryć, wiesz, łapy.
To każdego z was dostanie pozew. Nie pozdrawiam.
Idzie.
Zapraszam. To będzie, ale to będzie viral, nie?
dziesięć tysięcy.
A król ile ma? czterdzieści kilka tysięcy.
Albo przez to, że ja to wyświetliłem teraz.
To ja.
Najman.
Ty, ja nie udostępniłem.
pięć złotych. Kasjo cioto, mówiłem ci, że po dziesięciu sekundach będę miał cię w dosiadzie albo w bocznej. Wyszło na moje don obsrańcu.
Najman król!
Najman się parteru nauczył, żeby się w boksie nie napierdalać.
Ale widzisz, jak udowodnił, że przegrać walkę, żeby pokazać mu, żeby mógł ją wygrać.
trzy złote. Zdrowia życzę po wczorajszym incydencie, wstydzę się tego błażna jakim był mój trener, kariery nie kończę, zobaczymy się w oktagonie.
Trzyma jeszcze kciuki za Najmana, jest pojebem genetycznym i nara.
Kurwa, jebany miał inspirację.
Co z twoją nogą? Zamierzasz pozwać tego debila, co cię skręcił? Opowiedz, co myślisz o tej całej sytuacji, pozdro. Król.
Kurwa, łysy.
Jak będziesz wracała, to
Łakasz siebie zedrze, teraz nawet dwóch.
No, to jest mocny tekst.
Weźcie linka z e, tego.
To za rodzinę, to za rodzinę, to za rodzinę. W dziesięć sekund miałbym cię w dosiadzie lub w bocznej, w boksie też byś przegrał. Nie chciałem cię wczoraj bić, bo wolałem zarobić i ustawić walkę. Bez ustawiania bym cię zabił.
Macie. Tutaj. Tutaj będzie oświadczenie moje do walki.